Cześć, tutaj Wasz team Eko4U Support. Witamy Was i pozdrawiamy z Budmy, z Poznania w 2022 roku. Pierwszy dzień targów dobiega powoli końca. Mieliśmy dzisiaj bardzo dużo klientów, odbyliśmy dużo świetnych rozmów. Szkoliliśmy również dzisiaj tutaj naszych klientów właśnie na naszym stanowisku. W tym roku na naszym stanowisku, na Budmie, przede wszystkim drewno. Chwalimy się i pokazujemy nasze okna, nasze drzwi, nasze okna przesuwne, systemy przesuwne. To wszystko po to, żeby Was zachwycić, żeby pokazać Wam to, w czym jesteśmy najlepsi. Mamy również tutaj oczywiście na miejscu z produktów nasze ogrodzenia oraz bramy, bramy segmentowe, które też możecie zobaczyć. Chcielibyśmy Wam również powiedzieć, że w tym roku na stanowisku Eko Okien szkolimy z Eko4U. Przyjdźcie do nas, jeżeli macie ochotę coś rozpisać, czegoś się dowiedzieć. Będziemy Was szkolić, będziemy tłumaczyć. Jesteśmy na to przygotowani, więc możemy się tym również pochwalić. I nasza nowość i absolutna premiera. Zobaczcie, oto nasza pergola. Też można ją przyjść, zobaczyć z bliska, popróbować, pooglądać. To wszystko dla Was przygotowaliśmy. Jesteśmy, moi drodzy, po pierwszym dniu. Wystawiliśmy świetne produkty, nasze drzwi płycinowe, nasze okna w różnych systemach, w różnych kolorach. Przede wszystkim stolarka drewniana, to nią się w tym roku chwalimy. Moi drodzy, przyjdźcie do nas jutro, pojutrze, jesteśmy tutaj do końca, a oprócz tego oglądajcie nas, śledźcie, będziemy wrzucać różne nowe materiały, lajkujcie, szerujcie, bo robimy to dla Was i robimy to z przyjemnością.